Pozwól nam rosnąć i przekaż półtora procenta podatku.
Co w sobie lubisz najbardziej?
Za to, że umiem jeździć na nartach.
Za to, że jestem odważna.
Za to, że mam talent do rysowania.
Za to, że jestem inteligentny.
Za to, że jestem utalentowana. Najbardziej lubię sobie swój uśmiech.
Za to, że umiem bardzo dobrze pływać.
Za to, że nigdy nie przestaję dążyć do celu.
Kocham siebie za to, że umiem potrafić wykazać wdzięczność.
Kocham siebie za bardzo inteligentny umysł.
Kocham siebie za to, że jestem piękna.
Kocham siebie za to, że umiem dobrze malować farbami.
Kocham siebie za to, że jestem odważna.
Kocham siebie za to, że jestem bardzo wysportowana.
Kocham siebie za to, że umiem wyrazić emocje.
Kocham sobie to, że mogę iść własną drogą.
Kocham siebie za to, że nigdy nie przestaję dążyć do swoich celów.
Kocham siebie za to, że mam talent do piłki nożnej.
Kocham siebie za to, że umiem pomagać biednym.
Kocham siebie za to, że mam talent do ping-ponga.
Kocham w sobie to, że spełniam swoje marzenia.
Kocham siebie, mój cały umysł i całe serce. Kocham sobie to, że zawsze próbuję pomóc.
So, kocham sobie to, że zawsze się nie poddaję i wierzę w siebie.
Ratuj naszą rakietę i przekaż półtora procenta podatku.